Cześć, siemanko, zapraszam Was na kolejną relację, krótką relację. Będzie to relacja z ostatniego tygodnia czerwca oraz z dziś, czyli 1 lipca. Relacja z terenów stoczniowych. To nie jest tak, że ja wędkuję tylko tutaj, ale tu wędkuję najwięcej, ponieważ mi pasuje, bo tutaj pracuję. A na innych łowiskach bywałem i niestety no totalne bezrybie bądź same kruciaki, których nie warto Wam pokazywać po prostu. Także co, miłego seansu i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się ciepło i połamania życzę wszystkim. Hej, cześć! Proszę, jak pięknie siedział. No, tak to się robi. Stałem krok od niego. No i mamy 30. Bez dwóch zdań. W pierwszym rzucie. Cudownie. Pokaż się. Ale zły jesteś. Wszystkie okonie są na mnie jakieś złe ostatnio. No, kawał lapsa. I naraczka. To jest taki moment, kiedy ja ci chcę zrobić zdjęcie. No i co, kolego? Raczek malutki, tak. Także mało selektywnie. Nad samym dnie, bo tam jest taki zaczep. Nad samym dnem, przepraszam. Tam jest taki zaczep, który gdzieś już kilka razy mi przysporzył trochę kłopotów. Piękny okoń. Tararara. Aj. Chciałem zaprezentować raz jeszcze, ale nie dał się. Typowy dzikus, słuchajcie, niech żyje. Niech walczy dalej. Ok, prowadzimy przynętę. Mamy dno, prowadzimy delikatnie nad dnem. Jednostajnie, pauzujemy, podbijamy. Musimy zawsze wychodzić z założenia, że drapieżnik tam jest i on tą przynętę obserwuje. Ale my jeszcze nie wykonaliśmy ruchu, który by go do tego ataku sprowokował. No i jak widać, zmieniałem prowadzenie. Zakładałem, że drapieżnik już tam jest. On tam był. I mamy fajną rybkę. O, jak wskoczyłeś, synuś. Także Musimy sobie pewne rzeczy gdzieś zakładać w głowie. Bo jak założymy, że nie ma w wodzie ryby, to idźmy do domu, tak? Idźmy do domu, nie ufmy, bo to nie ma większego sensu. Każdy rzut powinien być wykonany w miejsce, gdzie zakładamy, że ta ryba jest. Jeżeli rzucimy w inne miejsce, to musimy założyć też, że ta ryba tam jest. No i to jest takie pod 30. Bardzo fajny okonek. Ale piątaka nie chce przybić. Obrażony. Czekaj, tam dalej cię wypuszczę. Albo tu w trzcinkę, żebyś takiej chemii nie wdychał. O. Zobaczymy, czy fajny. No nie, to ugięcie nie jest takie duże, ale ryba jakby ważyła. Jak czuć, że ma jakąś tam masę. No, jest ładny. A, się wpiąłeś. No, podbieraka nie wysunąłem i kurczę, tak blisko spinki było. Oj, zobaczcie, to nie jest morski, on jest niby srebrny. Chcesz mnie ugryźć, ale jest taki czarnusieńki. Ciemnozielony, wpada w czerń. Ładna kropa, piątaczek przybity, jeszcze jeden. Co, lecimy, nie? Dalej. Siedzi okoń. Chodź, na bombie. Fajny oksik. Trochę taki szwajcarski pomost. O, chrupko. Zawsze to samo. Czochrasz się? No chodź tutaj. No chodź. No chodź, piesiu. Taki dziwny, rudy pies. Niestety nie nagrałem holu. Kamera była wyłączona. Mamy fajnego okonia. Takiego 30 kilka centymetrów, dobre. Zobaczcie, jaka bestia. Oj, nie szalej. Nie szalej, koguciku.
Fajny okoń. Zaraz wróci do wody oczywiście. O, proszę, zobaczcie. Cyk. Jakieś 37 cm szczęścia, które za chwilę wróci do wody. Lecimy do wody. Ach ty. Piękniasty. Dzień dobry. Siemanko. Tu jeszcze nie byliśmy razem. Ja tu byłem raz. Fajne efekty. I postanowiłem wpaść tym razem z kamerą. Zobaczymy, co nam woda powie. Jest twarde dno. Czeburacha świetnie się odbija. Odbija. Świetnie hałasuje. Tu jest murek, przy którym stoją sobie okonki. Także może pierw okonka, a potem sandacza. No i jest sandaczyk. Nieduży, ale tak tłucze jak okoń? Nie, sandacz. Murarz. Pierwszorzędny. Czy mogę się mylić? Może to być też inny gatunek, ale z tych dwóch to... No, to sandacz. No, powiem wam, że teraz mnie zaskoczył tym, co zrobił. Chodź, mordko. Szybciej skończymy te męki. Bo tak w drugim rzucie takie rybki zawsze wchodziły. Oj, oj, oj. Na spokojnie. O, wziął na takiego dagerka. Fiolecik. Fajny rybson. Pokażesz się ładnie do kamery, tylko nie szalej teraz. Jest to mały sandacz. Około 50 cm. Co nie zmienia faktu, że jest to piękna ryba. Dobra, papa gościu. No. Patrzcie. Odwinie się zaraz, jak chlapnie. No, klasyka.
I co mamy? Sandałka kolejnego. O! Ależ ugiął. No. Nie widzę co. Skakał pod murkiem, na którym siedzę. O nie, chyba okoń. W sensie, o tak, chyba okoń. O! Tak 40 nie będziesz chyba miał, synek. Ale może jednak. Ja. Dobry dzień. Wow, patrzcie. Kawał puchy w paski. No tutaj będzie teraz się odbywał pomiar zwierza. Ale szedł pod murek, na którym siedzę. I powiem wam szczerze, że myślałem, że pod niego wejdzie. Tego odsunąłem wędkę od krawędzi, żeby nie uciął pletki. Jest jabłka i jest nasza przynęta. Wolek są takie grubsze, ulane, bardziej wygarbione, ale jest naprawdę piękny. Zaraz go zmierzymy. Do 40 troszkę ci brakuje chyba. Jak nie ma 40, to się nie liczysz. Nie, nie. Każdy oksik się liczy. Nawet ten najmniejszy. Jak masz paski, to się liczysz. No tak wbity ten hak w podniebienie. Nie chcę mu robić krzywdy. Gdzieś tam ręką uprawiać jakieś siłówki. Tego też wolę to zrobić szczypcami. O. I po temacie. No pokaż kolego, ile ty masz tych centymetrów? 35, może 7. 35,5. Taki oksik. I co, misiek? Nie bolało, nie? Mam nadzieję, że nie bolało. O, poszedł. Jupi.
No proszę. Rzuciłem na tak zwaną głębokość 0. Pod sam brzeg. Ale ulaniec. Fajny okoń. Ja, blisko 30. 30. Blisko 30. I 26. Aj! Nie walcz, nie walcz. 25. Po zdjęciu płetw. Dobra, chodź, miśku.